Panie marszałku, jaką rolę ta obwodnica Malni Choruli odgrywać będzie w sieci dróg województwa?
No, bardzo istotną rolę, bo i to w wielu aspektach. Komunikacyjnie łączy Opole, południową część Opola z Kędzierzynem-Koźlem, czyli z drugim co do wielkości miastem w województwie, to jest droga 423. Opole bezpośrednio łączy z węzłem autostradowym i to tę część Opola, na której usytuowało się dosyć duży park przemysłowy w miejscu na osiedlu Metalchem. Ale przede wszystkim z naszego punktu widzenia ona odgrywa rolę znacznie polepszającą bezpieczeństwo i jakość życia dla mieszkańców dwóch miejscowości, Malni i Choruli, ponieważ ten ruch na 423, ruch związany również z funkcjonowaniem cementowni Górażdże i nie tylko, bo innych zakładów, które są tutaj usytuowane, no jednak był uciążliwy, a stanowił również niebezpieczeństwo dla mieszkańców. Dlatego w tych kilku aspektach jest to niezwykle wyczekiwana i niezwykle zmieniająca nam układ komunikacyjny inwestycja. Dzisiejsza konferencja, dzisiejsze nasze spotkanie ma trochę rozwiać mitów dotyczących inwestycji w technologii betonowej, inwestycji drogowych w technologii betonowej. One oczywiście różnią się te koszty różnią się od technologii asfaltowej, natomiast na to trzeba spojrzeć przede wszystkim w sposób taki perspektywiczny, czyli nie tylko na sam koszt samej inwestycji, ale również na koszt utrzymania. I wówczas, jak dowodzą eksperci dzisiaj zaproszeni na konferencję, ten rachunek jest jednoznaczny po stronie betonu. Natomiast są różne inne aspekty, które czasami powodują, że my nie możemy używać technologii betonowych w niektórych, czy nie powinniśmy używać technologii betonowych w niektórych odcinkach dróg wojewódzkich. Natomiast na pewno ta inwestycja i ta dzisiejsza konferencja, która towarzyszy otwarciu tej obwodnicy, spowoduje, że być może kilku samorządowców zastanowi się przy planowaniu kolejnych inwestycji, czy nie zdecydować się jednak na beton.
Dziękuję bardzo za rozmowę.